Siemanko, witajcie. Etap pierwszy, dzień drugi. Dzisiaj szutry. I opuszczam Machącice Kapitulne. <laughs> Dobre. Na razie wojewódzka w kierunku na Cedzynę. I tam już się powinny zacząć chyba jakieś szuterki. Trasa zapożyczona od Janka. Wiecie z jakiego kanału. No, ta część trasy jest akurat beznadziejna, bo prowadzi do miasta. Ale jak rozumiem, to tu się zaczynała tak naprawdę i tu się kończyła. A już mi się nie chciało modyfikować. Dobra, zaraz powinno być odbicie już w bardziej przyjemniejsze okolice. No nie wiem, czy do końca o to mi chodziło. <laughs> Chyba miałem tam gdzieś z boku jechać. To by tłumaczyło, <laughs> że teraz muszę wypychać. Na razie z szutrami premium to ma niewiele wspólnego. Ale liczę, że jeszcze się przyjemnie zaskoczę. No, o to chodziło. Ale ten początek jest do zmiany. Podjazd ma jakieś 840 metrów długości. Za mną już połowa. Ale szuter to zdecydowanie nie jest premium. Raczej takiej drugiej kategorii bym powiedział. Szuter premium to jest wtedy, jak jest gładziutko, że można nawet szosą cisnąć.
Delikatnie mówiąc, póki co jestem rozczarowany. Naprawdę fajnych szutrów to było niewiele, a większość to albo asfalt, albo takie terenowe przejazdy, niekoniecznie na gravela. A szutry są tam. Pewnie dałoby się tam jakoś dojechać rozsądnie. No ale po co? I czegoś takiego oczekuję. Cały czas. No powiedzmy 90%, a 10 asfalt. <laughs> No takie spokojne niteczki dla odmiany też mogą być. Jadę cały czas po śladzie Greenwella. Cisowsko-Orłowski obszar chronionego krajobrazu. Co to jest? No fajny klimacik. Takiej starej, zrujnowanej drogi przez las. I bawimy się na szuterku teraz.
Keep running. How the hell do you make it look so easy? I'm spinning and I'm dancing to the back On my feet and I might get pulled on. 'Cause I'm falling down now, won't be good enough. I miss it. Those days when nothing ever really hurt. So willing, I give it all, keep it moving right to shatter now. You're scared of heart, gotta beat the clock now. It's all up to Young my face, struck out when you about the future. Go back then, now you don't have to pay for the damage.
O.
I don't wanna cry. I'm gonna pull back, it's a waste of
W zasadzie fragment całkowicie zbędny, można go pominąć. On robi taki łuk terenowy, a nie szutrowy. I wyskakuje na drogę. Można było od razu z tego szutru na tą drogę pojechać. Ale o, trzeba jakiegoś wodopoju poszukać, bo niedługo mi się zacznie kończyć. No i ponad kilometr leśnego podjazdu. Co prawda średnie nachylenie 3%, więc podjazd łagodny. A nie zmienia to faktu, że takie terenowe męczą ciut bardziej niż asfaltowe. Ostatnie 300 metrów. Jakbym miał ze sobą coś do jedzenia i jakieś bezalkoholowe, to bym sobie zrobił biwaczek mały nad tą wodą tam, bo mega przyjemne miejsce. Zobaczcie. Wiatka myśliwska koła łowieckiego Sokół. Jest miejsce na ognicho. Duża biesiadna ława i komarzyska. Mango. Będę udawał, że to bekon. Taki chrupiący, przypieczony, lekko słonawy, z tłuszczykiem kapiącym po brodzie. No, pojawiają się jakieś nazwy miejscowości. Może jakaś cywilizacja będzie nawet.
Kurde, fajny odcinek. O, tego się nie spodziewałem. Soczek pomidorowy. Karmi, nie ma kawy. I jakiś kapuśniaczek. Zanim dojadę na miejsce, gdzie coś bardziej konkretnego, no to podjeżdżanie zaraz po jedzeniu to jest zawsze zły pomysł. I wracamy do zabawy. Oj, ten sklepik po drodze. Jeśli byście robili tą lub podobną pętelkę, to warto o niego zahaczyć, bo to chyba jedna z niewielu okazji, żeby uzupełnić płyny, ewentualnie coś zjeść. Oj, licznik zaczął odmierzanie. Odmierzanie do podjazdu. <laughs> Jak klimp, jak ja mam zjazd jeszcze, co ty mnie tu? 7-8% nachylenia w lesie. Fajnie. Jeszcze tylko 900 metrów.
<laughs> Spoko, ale jak mówiłem, semisliki mam założone, więc muszę z wyprzedzeniem hamować, bo potem mogę nie zdążyć. Podobają mi się te górki. Bieliny! Żniwa, żniwa, żniwa! Krajno drugie. Czyli powoli będę zamykał pętelkę, ale na razie 2,4 km podjazdu. <laughs> Bo jak się bawić, to się bawić. Połowa zrobiona, połowa do zrobienia. A właśnie wciągnąłem hamburgera, frytki. Jestem pełny. A na razie jakbym miał podsumować dzisiejszą, no początek mnie lekko rozczarował, muszę to przyznać. Już nawet myślałem, że będzie to słaba trasa i wiele sobie nie użyję. Ale później te szuterki zrobiły się naprawdę przyjemne. Może nie wszystkie były idealne, ale fajnie się po nich kręciło. Troszkę asfaltów, trochę tych szutrów. Także całkiem, całkiem spoko. Dzionek spędzony aktywnie na rowerze. Trochę pojeżdżone po okolicy. I tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie i zapraszam na kolejny film już niedługo. Hej!